No tak więc, cześć, siemaneczko widzowie. Witam was w kolejnym już vlogu na tym kanale. Dzisiaj mamy środę. W piątek e, będę, będzie dzień oglądania maszyn. Będą klienci mogli wejść na plac i będą mogli sobie oglądać maszyny. Dzisiaj mamy sporo maszyn, które musimy pofilmować. Niestety do piątku musimy się z tym wyrobić, a zaraz wam pokażę, ile tego jest. Jest tego naprawdę mnóstwo. No ale trzeba jakoś dać radę. Nadal są u nas dziadki, nie wiem czy mówiłem. Dziadki z biura przyszli do nas nam pomagać. Naklejają naklejki na maszyny. Takie jak widzicie tutaj za mną. Numer maszyny. No a my filmujemy cały czas, żeby się wyrobić do tego piątku. No i co? Zostawcie suba, łapkę w górę. A teraz zobaczcie, ile maszyn mamy do filmowania. Tutaj stoją maszyny do filmowania. Tutaj również.
Tam stoi ich pełno. Nie wiem, czy to widzicie, ale tam jest ich pełno. Jeszcze po drugiej stronie, na ulicy też jest tego pełno. Więc pracy mamy jak najbardziej mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Nie nudzimy się przez te dni teraz. Ale jak już będzie aukcja, to nie będzie roboty. Wtedy będziemy się ubijać. Na szczęście pogoda nam dopisuje dzisiaj. Nie pada, w nocy padała, ale dzisiaj nie pada. No. Co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam was na tego vloga, to już mówiłem. No i będę wam pokazywał od czasu do czasu jakąś maszynę, którą filmujemy. Pokażę wam potem też, jak wygląda plac. Pokażę wam, jak wygląda druga strona, bo pokazuję tylko maszyny, ale pokażę też te małe pierdoły na paletach. Tak więc zapraszam was na ten odcinek. No a więc teraz biorę maszynę, którą będę filmował. Stara maszyna, stara kopareczka gąsienicowa. Zobaczcie, szyba rozwalona. Zobaczymy, czy odpali. Uj, nie złapało. A nie łapie dlatego, że nie ma paliwa. No niestety ta maszyna nie ma paliwa, tak więc biorę kolejną. A kolejną maszyną będzie taka oto kopareczka. Szufla tak zwana. Zobaczymy, jak to tu wygląda. I najważniejsze, czy odpali ta pierwszym? Coś jest nie tak. Słyszę, coś szczela. Ale nie odpala. Niestety kolejna. No tak więc, jak widzicie, nie tylko dobre maszyny u nas się sprzedają, ale też właśnie takie gówno jak to. Może jednak kopareczka Komatsu P C sto osiemdziesiąt, o, sto trzydzieści osiem U S mnie nie zawiedzie. I może ona odpali. Siadamy i odpaliła pięknie. Tak więc zabezpieczenie w dół.
Do góry i możemy jechać. Do zobaczenia za chwilę. Tak więc widzowie, te Komatsu właśnie już pofilmowane. Kolega teraz pojechał po jednego dziadka, ponieważ potrzebujemy czterech osób, żebym ja z kolegą mógł filmować, a dwóch innych e, po prostu odwozić maszyny i ustawiać w linię, bo tak to zajmie nam bardzo dużo czasu niestety. Tak więc ja biorę teraz kolejną maszynę. Mam nadzieję, że odpali. No i do zobaczenia w dalszej części. Tak więc widzowie, przed chwilą widzieliście, jak rozkładali dźwig do filmu, żeby klient, ktoś kto to kupi, po prostu żeby wiedział, że jest sprawny. No tak więc wrzucę wam tam muzyczkę pod to. A teraz jadę w małej kopareczce gąsienicowej. Na razie robota idzie super. Mam tutaj ciężaróweczkę, zobaczcie. czterysta osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Ale wygląda nawet fajnie, oprócz tego, że śmierdzi sikami. No ale trudno, takie rzeczy też trzeba filmować. Ja sobie na razie siedzę wyluzowany, ponieważ taka duża firma, a telefony zepsute. Niestety nie możemy filmować, ponieważ już któryś raz z kolei zepsuł nam się telefon do filmowania. Kolega pojechał do biura, żeby kierownik naprawił ten telefon, ponieważ za każdym razem, co filmujemy, naciska stop, a telefon zaczyna filmować od nowa i film zostaje skasowany. I tak jest niestety za każdym razem. Ogromna firma na cały świat, a telefony mają stare. iPhone osiem, który nie ma już aktualizacji, cały czas się zacina. Kolega wczoraj wkurzył się i rzucił telefon na ziemię i cały tył jest zbity, ale no jeszcze niby coś tam działa. Ale za każdym razem już któryś raz z kolei zepsuł się telefon, tak więc musimy czekać. Praca stoi. Jak ja stoję, to reszta co wywozi, czyli trzech dziadków, też stoją i nie mają co robić. Płacone mamy nadal, tak więc ja się tym za bardzo nie przejmuję. Ja mam płacone na godzinę, nie od maszyny. Papierosek i czekamy. Zobaczcie widzowie, szufla, którą trzeba sterować ręcznie, ręką. Nie ma kierownicy, tylko pedały, hamulec oraz gaz.
Drugi raz taką jadę. I na razie idzie spoczko.